No dzień dobry, takiego filmiku jeszcze u mnie nie było. Dzisiaj zapraszam Was na book tour. Co to znaczy book tour? To znaczy, że przedstawię Wam moje książki, to jak je ułożyłam, dlaczego właśnie w ten sposób oraz różne ciekawostki na ich temat, czyli wszelkie regały, które ja mam i co na nich mam i dlaczego. Zapraszam. To zaskoczenie dla mnie, że takie coś Was interesuje, ale masę wiadomości dostałam z pytaniami, prośbami o taki, o taki filmik, jakie książki mam. Um, wow, super, bardzo chętnie zapraszam, może kogoś to zainspiruje do tak odkrywczego pomysłu jak ułożenie książek kolorami. I odpowiadając też na pytania, które się pojawiają, moje książki są ułożone kolorami, nie idzie za tym nic innego poza estetyką, po prostu nie są ułożone tematycznie. Nie mam aż tylu książek, żebym się miała w tym gubić, poza tym każdą książkę dobrze znam. Wiem, jaki ma kolor, nie mam problemu z odnajdywaniem czegokolwiek, ale do rzeczy. Zacznę może od półki, która jest dla mnie istotna i nie bez powodu jest najbliżej mojej głowy i ogólnie jest widoczna na filmach, bo zwracam też na to uwagę, jakie książki mam za mną, jakie mam obok mnie. One się też, możecie zauważać, że się zmieniają. Mam tu więc półkę, która jest, no powiedzmy, feministyczno-kobieca. Te trzy książki są moim nowym nabytkiem i dostałam je z wydawnictwa Czarna Owca po filmiku właśnie o książkach o feminizmie. Nie czytałam żadnej z nich, ale niedługo planuję zacząć od tej Chcemy całego życia. Tutaj mam książki, które kojarzycie, myślę, z moich filmów, które mam w większości przeczytane, nie wszystkie, nie mam przeczytanej niestety tej książki, Wynalazki Nowoczesnego Serca. E, a tutaj jest moja taka ukochana książka, Opowieść wigilijna Charlesa Dickensa i ważny, ważna dla mnie opowieść, każdej zimy do niej wracam. Szczerze mówiąc, szczególnie w wersji filmowej, no to jest jakby mój taki grudniowy must watch. Must watch? Tuż nad tymi książkami są takie książki i to też wciąż, myślę, kobiecy vibe. E, tutaj obrazek Stanisława Wyspiańskiego, jeden z moich ulubionych. Po jego lewicy Małgorzata Musierowicz i cała Jeżycjada, która, jak wiemy, jest serią nierówną, jeżeli chodzi o wartość literacką, e, ale szczególnie tej, że tak powiem, dwie trzecie tej serii to jest coś dla mnie bardzo pięknego, wartościowego i symbol w ogóle czegoś istotnego dla mnie w życiu. Takiego rodzinnego ciepła, takiego bezpiecznego miejsca, nadziei na to bezpieczne miejsce, więc w moim sercu Jeżycjada pozostaje forever and ever. A po drugiej stronie chyba wszystkie mam tomiki z tej serii wydawnictwa Znak Kolorowej, tomiki Wisławy Szymborskiej. Uwielbiam. E, ostatnio sobie właśnie czytałam. Jedyny problem to, że właśnie on jest tak wysoko, a ja lubię po niego sięgać, ale z drugiej strony, ponieważ i tak lubię po niego sięgać, to i tak sięgam i ta wysokość jakoś nie blokuje mnie. Tutaj poniżej książ- książki białe.
Od białych do żółtych i w sumie do czerwonych. To nowa książka Łukasza Najdera, której jeszcze nie przeczytałam, ale o Ruru mówiliśmy. Czesława Miłosza sobie zamówiłam w antykwariacie ostatnio, w antykwariacie w tym <laughs> na Allegro. No i tak jak widzicie, no nic tutaj nie ma szokującego, myślę. Większe, o większości z tych książek mówiłam. Sofia to powieść, którą otrzymałam, jeszcze jej nie przeczytałam, otrzymałam na urodziny. A tę książkę kocham. Nie wiem, czy znacie. To jest, to jest taki kolażo-komiks o życiu Szymborskiej. Coś pięknego, coś pięknego w ogóle, jeżeli chodzi o same ilustracje, jeżeli chodzi o historię Szymborskiej właśnie w takim prostym wydaniu. No przecież to jest pół godzinki maks przeglądania i czytania i zachwycania się. Poniżej, moi drodzy, od czerni do zieleni, służące, Schmidt, Szcz- Szczygieł, Polskie Prawo Karne, no co ja Wam powiem, Stefan Chwin, którego też dostałam na urodziny. A tutaj przesyłkę dostałam z wydawnictwa z kolei wydawnictwa Pauza i wreszcie mogłam zobaczyć tę książkę, jak wygląda, bo ja ją czytam elektronicznie w podsumowaniu marca, możecie ją zobaczyć, bardzo polecam. I nareszcie widzę, jak wygląda w papierze właśnie. Um, powiem Wam, że ta okładka robi większe wrażenie, bo jest ładnie wydana ta książka niż, niż tak online, także... Tutaj mam też Buddenbrooków. Ktoś ostatnio też o, tych, o tej powieści wspominał w komentarzach pod filmem o klasykach literackich. Bardzo Wam polecam. To jest przepiękna powieść Tomasza Manna, więc taka też klasyka w dwóch tomach. Dla mnie fascynująca i była taka life-changingowa. Tam są takie historie, nie wiem, dla mnie były bardzo ważne tak życiowo w czasach studenckich. Poniżej dwa zdjęcia. Tutaj René Magritte, jeden z moich ukochanych malarzy. W pozie dla mnie po prostu uwielbiam. A tutaj moi dziadkowie. Ale powiem Wam, że do końca nigdy nie wiem, czy dziadkowie, czy pradziadkowie. Zdaje się, że moi pradziadkowie. No niestety nie mam za bardzo takich kontaktów rodzinnych i w ogóle z rodziną, szkoda gadać. A tutaj z kolei książki niepozorne bardzo, jeżeli patrzeć tylko na kolor, ale książki takie magiczne dla mnie i, i też nie bez powodu są obok tych dwóch fotografii, które wprowadzają tutaj w klimat tejże półki. Obok Jaume Cabré, takiej oczywistej y, klasyki pięknej, czy właśnie Flauberta, Pani Bovary, czy Czarodziejskiej Góry, której nie mam zamiaru czytać, bo przeczytałam połowę pierwszego tomu. A I właściwie, no kilka lat, już dobre, w dwa tysiące trzynastym roku, więc dobre kilka lat temu i nie będę wracać do tej powieści raczej. Ale co ciekawe, czytałam ją będąc w szpitalu, a właśnie też w szpitalu rozgrywa się akcja tej powieści. No to jest taka bardzo znana pozycja. Mam tu też wojnę polsko-ruską, właśnie Orwella, Grynberga.
Susan Sontag, Ingeborg Bachmann. Absolutnie kocham tę książkę. To jest coś tak pięknego. To jest coś tak pięknego. Jeżeli szukacie czegoś pięknego właśnie, to piękno, nie wiem, trochę smutnego, oczywiście melancholijnego. W akcja ma miejsce w Wiedniu. Coś także takiego abstrakcyjnego, gdzie dużą rolę gra wyobraźnia. Um, ojejku, mam ochotę przytulać tę książkę bez końca. To, to jest moje serce. Moje serce w literach. Mam tu jakiś podręcznik do literatury muzycznej Muchen, Muchenberga, a obok niego, nie bez powodu, taka książka. Kocham takie stare książki, wiecie, gdzieś nie wiem skąd ją mam, prawdopodobnie z jakiejś dalszej rodziny, czy z jakiegoś strychu po prostu gdzieś wygrzebałam, wzięłam i nie oddałam. A jest to zbiór pieśni ludu polskiego w Górnym Śląsku, zebrany przez Juliusza Rogera. Takie etnomuzyczne, etnomuzykologia, tak to się chyba nazywa, zbiory. To jest dla mnie totalne złoto. Kocham, kocham, kocham. Są tutaj pieśni podzielone na różne jakby rozdziały. Tu ma akurat wojackie, pierwszy rozdział. O rzemieślnicze i młynarskie. I tu są melodie, które, tradycyjne melodie śpiewane na Górnym Śląsku, zapisane w nutach, z tekstami wszystkich zwrotek. Ja sobie czasem właśnie śpiewam, mam ten komfort, że mogę sama sobie po prostu odczytywać nuty. Bardzo się interesowałam etnomuzykologią w kontekście muzycznym i takiej kultury, no, pamięci kulturowej, ale także ze względów prawno-autorskich, bo właśnie między innymi, czy jakby w dużej mierze o tym była moja praca magisterska, bo pisałam właśnie pracę magisterską o ochronie dzieł sztuki ludowej prawem autorskim i prawami pokrewnymi. To były czasy. Bardzo ważną też dla mnie książką na tej półce jest Boże Igrzysko Normana Davisa. To jest książka, którą się zaczytywałam w liceum. Oczywiście całą ją przeczytałam. Um, bardzo y, tak wspominam z sentymentem, szczególnie rozdział dla mnie taki <laughs> śmieszny aż, um, o Michale Korybucie Wiśniowieckim, czyli najbardziej beznadziejnym królu, jakiego Polska miała, który zmarł, z tego co pamiętam właśnie z tej książki, z przejedzenia korniszonami. Pamiętam, że dostałam ją kiedyś na gwiazdkę i to było absolutnie, no, Norman Davies to jest, to jest ktoś, to jest ktoś. Uczyłam się do matury z historii, także z tej książki. I czasem sobie myślę, że ta książka mocno ukształtowała moje takie młode myślenie wtedy o historii tego kraju.
I bardzo się cieszę, że akurat na nią jako nastolatka trafiłam, e, czyli na spojrzenie na polską historię z zewnątrz, a nie z wewnątrz. Mój mózg dzisiaj, e, te kilkanaście lat później, jest za to Normanowi Davisowi bardzo wdzięczny. Jest tu cała historia Polski od e, po prostu przed, czasu przed Piastami, pierwsza, druga Rzeczpospolita i trzecia. Czwartej jeszcze nie ma. Pewnie trzeba będzie dopisać. O, Michał, Michał, kandydat Austrii. Jest, to jest ten rozdział, on jest bardzo krótki. Tak go zapamiętałam, że jest chyba najkrótszym rozdziałem w tej książce. O, zmarł dziesiątego listopada, podobno na skutek przejedzenia korniszonami. Zabawne, że tyle lat minęło, nie wracałam do tej książki przez ten czas. A ja to pamiętam. Korybut Wiśniowiecki pozostał w mojej głowie takim symbolem takiego właśnie sarmaty, który jest skupiony cały czas na sobie, na jedzeniu, na piciu. Totalnie nie jest żadnym honorowym człowiekiem, tylko takim idącym na łatwiznę i myślącym tylko o sobie i sprawiającym tylko pozory, a jednocześnie, a jednocześnie pieniącym się o w ogóle nieistotne sprawy. Jakże to jest symptomatyczny archetyp władcy tego kraju. A na samym dole, <laughs> co my tu mamy? Tu są książki. Akurat Magdalena Samozwaniec przeczytałam o Weroniki Szymańskiej, e, arkusz poetycki, ale tu są takie, e, poza tym są takie książki o Mała Księżniczka, takie troszeczkę z przypadku. A tu mam książki, o których, al, których nie chcę, żeby na nie patrzeć. I może nie będziemy. Może nie będziemy ich otwierać. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli też macie takie książki odwrócone tyłem. Dobrze, lecimy teraz do regału środkowego. Voila! I może zaczniemy od góry, od niebieskiej, od błękitu nieba, A B C historii muzyki. Śmiała się ze mnie ostatnio koleżanka, po co masz jeszcze tę książkę w domu? Mam tę książkę, to podręcznik do historii muzyki z liceum po prostu. Mam tę książkę dlatego, że po prostu lubiłam historię muzyki. Nie wiem, dalej mnie to interesuje i lubię sobie czasem móc sprawdzić różne rzeczy, chociaż nie jest to, no nie wiem, nie jest to tak obszerna książka, jak mogłaby być, więc to są takie mega podstawowe rzeczy o historii muzyki, ale, ale po prostu dla sentymentu sobie zostawiłam. A co? Myślę, że ta książka każdej osobie, <laughs> która w szkole muzycznej się wychowywała, bo wolę to słowo niż się uczyła, jakoś bardziej mi pasuje, nie wiem, wzbudzi uśmiech na jego ustach. Ugh, muszę tu położyć. Obok niej Virginia Woolf, Hello, klasyk.
E, tutaj jest taka książka, którą dostałam kiedyś w nagrodzie, w nagrodę na koniec roku szkolnego, chyba w szóstej klasie. I to takie wiersze są. Za bardzo dobre wyniki w nauce oraz w grze na flecie. To takie jakieś impresjo wierszyki, w które się wczytywałam e, za młodu. To one mi skrzywiły mózg. Na pewno one. Mam tutaj też Ewę Lipską, Sekwens. Kocham, kocham, kocham. Wojciecha Kuczoka, scenariusz. E, swego czasu ceniłam tę książkę jakoś, chociaż była dla mnie e, rzeczywiście obsceniczna momentami. No co ja Wam tutaj powiem? Uparte serce Poświatowskiej, kurna, wciąż nie przeczytałam do końca, zaczęłam tę biografię, a kocham Poświatowską. E, no i mam to na sumieniu jeszcze. Gai Grzegorzewskiej też jestem fanką, to z kolei kryminały. Pod błękitem nieba, nie do końca nieba, mam poezję. Tutaj też zakryte <laughs> książki ku niepamięci. Mam poezję, mam, mam polską konstytucję, mam Pawlikowską-Jasnorzewską, e, Leśmiana. A co to? Aha, wiem, to jest Leopold Staff. Wiem, bo dostałam to od takiej koleżanki. Wiem, wiem, wiem. Niektóre wiersze naprawdę ładne. Ja nie jestem jakąś y, ultra fanką Staffa. Mam też tutaj szkice o Krzysztofie Pendereckim. W życiu tego nie czytałam, ale to jest taka... W moim domu to było i ja sobie ukradłam to. <laughs> Tuwima oczywiście, mojego styranego Tuwima. Tutaj właśnie odpadła mi ta y, już dawno okładka. A tutaj Frida, to od, od Ani mojej patronki dostałam taką książkę. Obok y, tychże książek y, mam taki kącik, tu mam notesy różne. Ten notes też dostałam od mojego patrona. Moi patroni są ekstra. Tutaj mam śpiewnik starszych panów. Kupiłam sobie ten śpiewnik z nadzieją, że ja będę sobie grać na gitarze, na gitarze, na ukulele, bo nie mam gitary, piosenki z kabaretu starszych panów, ale miałam, przyznam, też nadzieję, że będę sobie mogła grać na pianinie piosenki kabaretu starszych panów. Nie mam pianina, ale mam marzenie, żeby mieć pianino. A tutaj niestety są tylko melodie i jakby akordy same. Bardzo ciężko takie rzeczy mi grać na y, ukulele, bo nie jestem aż tak biegła w tym instrumencie. Jeżeli ktoś z Was kiedy widział, jakie, trans, jakie transkrypcje kabaretu starszych panów na pianino właśnie, to proszę o info. Tutaj są nasze zdjęcia ze ślubu, tutaj też są nasze pamiątki ze ślubu, to są moje zdjęcia z dzieciństwa um, i tyle. Ach, o ja Cię kręcę, o ja Cię kręcę, ale Wam wy, wyciągnęłam. E, tutaj, Boże, nie wierzę w to. To jest zbiór piosenek, berlińskich piosenek przedwojennych. Wykopałam to także ze strychu domu, no powiedzmy tam dalszej rodziny, tak to określmy. Wzięłam jeszcze w liceum, zwinęłam, legalnie wszystko, także spoko. Zu Tee und Tanz, Band trzynaście.
Słuchajcie, jest to zbiór, tutaj jest spis treści, zbiór piosenek rozpisanych na fortepian, pianino i śpiew, które ja wykonywałam jako wokalistka z taką kameralną orkiestrą, z którą koncertowałam, <laughs> to chociaż to wciąż duże słowo. Także grałam sobie na pianinie, to bardziej już w domu ja grałam, bo tak to mi akompaniowano. E, śmieszna historia jest taka, że umiem naśladować niemiecki akcent, czy umiałam, chyba w miarę dobrze, bo zdarzyło się, że po takim moim występie podchodzili do mnie ludzie i zagadywali po niemiecku. Przekonanie, że ja po niemiecku. <laughs> A ja nie po niemiecku, ja po polsku. Więc śpiewałam po prostu piosenki, takie berlińskie, kawiarniane piosenki przedwojenne po niemiecku, o miłości. Um, Urodama pasuje do tego klimatu, więc działo się. A tutaj obok y, moja jakby świątynia, to może nie jest najlepsze słowo, mój taki ko- ko- kącik westchnień. E, Czesław jest, Frida jest, wszyscy, wszyscy są. Jeszcze Wam pokażę, to są kotki, które mój brat narysował kilka lat temu, nie wiem, wtedy miał sześć siedem lat i tak mi towarzyszą. Tutaj znacie oczywiście obraz Kasi Ekes, której jestem fanką. A teraz idziemy na dół do regału w salonie. Pam, para, pam, pam, pam. Tu jeszcze jeden kącik w naszym domu, gdzie są książki. To, to, mamy tutaj może gazety pierwsze, pismo. Czym się różnię ja od mojego męża? Dla mnie pismo, dla niego National Geographic Tra- Traveler. Tak się nazywa ta gazeta, nie?
Traveler po prostu.
No, Traveler. To jest regał prestiżu, to jest re- regał, <laughs> regał wizytowy, tak? Że goście przychodzą, patrzą na to, siedzą tu na kanapie, patrzą na to i widzą, z kim mają do czynienia. Jakby taki jest, takie jest tutaj zamierzenie. Zatem na górze obrazek, który sobie namalowałam, e, w sumie inspirując się mocniej niż bardzo e, obrazkiem znalezionym na Instagramie, także tak. Na sam początek to są świętości, świętości, poza to nie jest świętość, wiadomo, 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 e, wiadomo, no, no co, cóż ja wam, wam więcej powiem, po prostu e, tu nie ma dyskusji. A pod kwiatkami półka czarna, chociaż cały regał jest czarny, ale to jest półka wydawnictwa czarnego. Mam kilka książek na górze wydawnictwa czarnego, ale tutaj są takie reportaże, powiedzmy, <laughs> kolorystycznie dopasowane i jakieś takie najważniejsze, chociaż nie wszystkie, szczerze mówiąc, czytałam. Dariusza Rosiaka nie czytałam. Czytałam Gotland, Mariusza Szczygła, Polani, Mokradełko, Bóg zapłać, wspaniały zbiór Niegrzeczne jeszcze nie czytałam, to jest, to jest w miarę nowa książka, ale planuję czytać. E, Niedziela, która zdarzyła się w środę, żeby nie było śladów, wspaniałość Ku Klux Klan, wspaniałość Dariusza Rosiaka, tego też nie czytałam. Paweł Smoleński, Oskarżam Auschwitz, Poznań, Białystok. Jeszcze nie czytałam tej, tej książki Marcina Kołęckiego, ale mam. E, tak, więc dwo, Pawła Smoleńskiego i Dariusza Rosiaka, których po dwie książki mamy, nie czytałam, ale pozostałe są przeczytane przeze mnie i wszystkie bardzo, bardzo tutaj z tej półki reportaże cenię. Tak to wygląda, tak wyglądają książki w moim domu, tak wyglądają półki na książki w moim domu. Mam nadzieję, że ten filmik poprawi Wam humor, e, pokaże szerszy kontekst moich książkowo, e, melancholijno-wspomnieniowych jakichś, nie wiem, detali, rzeczy. Tak to wygląda u mnie. Nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach, czy też macie książki, które ukrywacie i które grzbietem dajecie do tyłu na półce. Nie musicie się przyznawać, jakie to są książki. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was na mój Instagram, Jola Szymańska. Zapraszam do subskrybo- subskrybowania tego kanału, dodawania łapek w górę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa!